W dzisiejszym odcinku to zależy. A tak naprawdę przyjrzymy się zwrotowi to zależy. Zaczynamy. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest I T Pół-Special, czyli taka seria poboczna, nie do końca odcinków specjalnych, gdzie omawiam różne tematy, które mnie nurtują. Dzisiaj przyjrzymy się kwestii zwrotu to zależy. Chwileczkę, potrzebuję się napić, herbatkę z cytrynką. O co chodzi? Wyobraźcie sobie sytuację. Robicie jakiś research związany z tym, jak się pije kawę w firmie, patrzycie, jak to u was wygląda i tak nagle stwierdzacie, okej, może zapytam się, jak to wygląda w innych firmach. I idziecie na forum poświęconym e, kawom w I T i piszecie zapytanie, hej, jak u was, jak, a wy jak pijecie kawę? No i w odpowiedzi dostajecie komentarz pierwszy, na jeden z często z pierwszych. To zależy, to zależy od tego, która jest godzina, o to zależy od tego, czy mam ekspres, czy mam aeropress. To zależy, czy słońce zaszło na zachodzie, czy słońce zaszło na wschodzie. To zależy od tysięcy innych rzeczy. Albo, no, to wszystko, to wszystko jest kwestia kontekstu. W zależności od kontekstu to różne kawy pijemy i są różne te kawy, które można wypić i w każdym kontekście inna kawa jest dobra. I was powoli zaczyna strzelać. Bo jakbyście chcieli się zapytać, w jaki, od czego zależy picie kawy, to byście się o to zapytali. A takie, a to nie, a w takim wypadku to nie jest odpowiedź, bo zwróćcie uwagę, oba przykłady nie dały wam odpowiedzi. Powiedział, że to jest kwestia kontekstu, to zależy, ale żaden z tych rzeczy nie dał wam odpowiedzi. Jest to coś, co ja ostatnio widzę bardzo często, nie tylko na forach, w różnych dyskusjach z ludźmi i trochę mnie zaczyna to irytować. Sam mam tendencję do nadużywania zwrotu to zależy, bo jednak w pewnym sensie to jest przerywnik, który daje nam do, się do, możliwość zastanowienia i są sytuacje, że naprawdę od wielu rzeczy zależy. Tylko z drugiej strony, jeśli ktoś nas pyta, jak coś robimy, to możemy powiedzieć, że w takiej sytuacji robimy tak albo przyjmujemy takie warunki. I naprawdę coraz bardziej mnie to irytuje. Nie wiem, jak wy to odbieracie, ale ja po pierwsze widzę, że bardzo często to nic nie wnosi do dyskusji. To jest zapełniacz. To jest tak samo, jak dresi używają niecenzuralnych słów w zdaniu po to, żeby po prostu dorzucić coś do swojej wypowiedzi, które nic nie wnosi. Takie kupowanie sobie czasu. W wypadku tekstu pisanego już kompletnie nie rozumiem, po co to jest. E, chyba że ktoś próbuje pokazać, że jest mądry, inteligentny i zna się na temacie, bez tak naprawdę pokazywania, że zna się na temacie, po prostu o to zależy. I tyle. Um, no i kwestia jest taka, że to też wydłuża strasznie dyskusję, bo się on napisze, to zależy i później ty dopytasz, no ale w takim kontekście to jak to wygląda i wtedy nam odpisze. No to mamy nagle wymianę czterech, e, czterech wiadomości czy coś, zanim dostaniemy odpowiedź. Z mojej perspektywy to jest leniwe. To jest bardzo leniwe ze strony właśnie takich osób, żeby niby pokazać zaangażowanie w temat, ale nie pokazać, ale się nie zaangażować. Ym, I druga strona to też zakłada, że trochę pokazuje, że uważamy, że nasz rozmówca się nie zna. Bo jeśli na przykład zakładamy tego, że on nie wie, że to zależy i my musimy powiedzieć mu, że to zależy, to znaczy, że oczekujemy, że on tego nie wie. I to jest chyba rzecz, która mnie najbardziej boli, bo yy, czy jest to także strona po kwestii osoby pytającej? No tak, mogliśmy lepiej zadać pytanie, jak w waszym kontekście to wygląda, jak to wygląda w kwestii, jak wy to robicie ogólnie, co jest najpopularniejszą rzeczą, ale z drugiej strony, jeśli byśmy w każdym pytaniu musieli dokładnie doprecyzować kontekst, o który nas chodzi, to po pierwsze nie dostaniemy wiele odpowiedzi, bo najczęściej osoby będą, e, które mają ten kontekst, będzie o wiele mniejsza grupa, a jeśli szukamy inspiracji, no to nasz konkretny kontekst nas nie interesuje. Interesuje nas właśnie, jak to robią ludzie w różnych kontekstach. A po inna sprawa, i tak zawsze nie doprecyzujemy idealnie pytania. Sami wiecie, ile trwa dobre napisanie e, storysa, zanim e, ktoś, żeby to zrozumiał, wszyscy rozumieli tak samo, więc zawsze to nie będzie rozwiązanie. Warto spróbować, jeśli o tym pamiętamy, że można coś rzeczy doprecyzować, ale to by się chyba musiało skończyć tym, że każdym raz, że trzeba pisać tak, wiem, że to zależy, podajcie przykład, jakie wy przyjmujecie założenia i tak dalej. Co nas prowadzi do tego, że chyba lepiej trzeba dopracować odpowiedź. Jeśli już mówimy, to zależy, albo nawet jeśli nie, to po prostu możemy napisać nasz kontekst. Hej, mój w takim takim wypadku my robimy tak. Ale no to już prowadzi do tego, że jeśli widzimy wiele tych wypadków, no to albo musimy napisać, że wiele tych wypadków i każdy rozpisać, albo rozpisać przynajmniej jeden i powiedzieć, że są jeszcze inne, inne sytuacje, ale na przykład to jest najczęstszy, który się dzieje, ale to już jest więcej roboty. Jak widzicie, trochę, trochę mnie ten temat boli i mówię to bardziej emocjonalnie niż powin- powinienem, ale no tak bywa. Moim zdaniem to, co powinno się wydarzyć, my chyba jako community ogólnie powinniśmy zacząć piętnować takie rzeczy. Nie mówię, że takich ludzi kompletnie odrzucać od community, ale wprost mówić, że to zależy i kontekst to są słowa, które nic nie wnoszą do dyskusji, to są puste dyskusje, że to są zwroty, których należy unikać i w momencie, jeśli są użyte niepotrzebnie, po prostu zwracać uwagę, hej, to nic nam do dyskusji nie wnosi. Nawet się zastanawiałem, czy w wypadku Slacków, gdzie można zrobić bota, to po prostu nie walnąć bota, że ktoś pisze to zależy lub kontekst i od razu leci bot, pamiętaj, by nie, no, by nie nadużywać tych słów i w ten sposób iść do przodu. No ale pytanie, czy wy widzicie inne słowa, które mają tą tendencję, które mają w ten sposób są nadużywane? Te dwa mnie najbardziej bolą i też w sumie pytanie do was, czy wy też widzicie z nimi problem? To wszystko na dzisiaj. W czwartek będzie drugi odcinek. Jest to I T Kata, gdzie spróbujemy speech to text. Zobaczymy, jak to wyjdzie. To wszystko i pamiętajcie, to zależy.
A tak na zakończenie jeszcze raz przypomnę, mi też się zdarza użyć tego zwrotu i muszę bardziej ćwiczyć to, żeby samemu też się ograniczać tym. Ale no jeśli nie mamy celów i ambicji, to nie będziemy się rozwijać. To wszystko, do zobaczenia i widzimy się w czwartek.